Hejo, hejo, z tej strony Benio i wiem, że miałem nagrać, już dokończyć raczej montaż teorii odnośnie piątego sezonu Obozu Kredowego, który już naprawdę niedługo już wychodzi, ale no szczerze, jak zobaczyłem odcinek Jurassic Polska, że zrobili konkurs, w którym można brać udział i nagrodą jest to, że można przyłączyć się do nich, to uznałem, że warto będzie w końcu jednak zrobić coś, co od krótszego czasu bardziej planuję. Więc jak już widzieliście po tytule, teoria odnośnie Jurassic World Dominion. Czy Lockwood głównie zarządzał punktem B, Isla Sorną? To tak, zanim przejdziemy, zapraszam na Jurassic World Polska oraz Prehistorica Reserve. Omawiałem już dużo razy te Discordy, gdzie niedługo mam też na zamiar nagrać odcinek odnośnie strefy R P na tych dwóch Discordach. Więc zachęcam do wbicia na te dwa Discordy, a ja już bez dalszych ceregieli zapraszam do oglądania. Isla Sorna, zwana również jako Punkt B, była wyspą, na której dinozaury były klonowane, a następnie przetransportowywane na Isla Nublar, gdzie występowały jako atrakcja. Jest położona około dwieście mil na zachód od Kostaryki, jednak podczas gdy w Isla Sorny uderzył huragan Clarissa, obiekt został zamknięty i od tamtej pory dinozaury żyły tam na wolności. Do tej pory nie wiemy, co się z tymi dinozaurami stało, że już na Isla Sorna nie ma dinozaurów, inni mówią, że nadal istnieją, w tym ja też mówię, nagrałem o tym nawet filmik, zachęcam obejrzeć. Jednakże też wiemy, że Isla Sorna przemijała się od czasu do czasu w franczyzie Jurassic Park. Bo dowiadujemy się o niej w czwartym sezonie Obozu Kredowego, gdzie dowiadujemy się, że niektóre gatunki zostały przeniesione stamtąd na wyspę Mantah Corp oraz Jurassic World Dominion, gdzie dowiadujemy się również, że niektóre gatunki zostały przeniesione do sanktuarium Biosynu. To tak, przejdźmy teraz do ogólnej teorii. Czy Benjamin Lockwood posiadał w pewnym sensie Isla Sorna? Ponieważ jak wiemy, Benjamin Lockwood oraz John Hammond byli bardzo dobrymi przyjaciółmi i wspólnie mieli wizję Parku Jurajskiego. Jednakże w pewnym momencie pokłócili się ze sobą i prawdopodobnie poszło o, uwaga, spoiler do Jurassic World Dominion, o to, że Charlotte Lockwood sklonowała samą siebie, czyli stworzyła Maisie, tak jak Blue stworzyła sobie dziecko, które jest identycznie, genetycznie podobne do samej siebie. I tak, co to ma do czego? Otóż w Jurassic World Dominion dowiadujemy się, że Charlotte Lockwood żyła, mieszkała na Isla Sorna.
And it's great to be it's great to be in the center center of that.
Charlotte lived on Site B with all of us till the storm.
I tak, jako iż Benjamin Lockwood i John Hammond byli dobrymi przyjaciółmi, co jeśli Hammond głównie był tą głową całego projektu i głównie zarządzał Parkiem Jurajskim, czyli miał on głównie stworzyć całą tą atrakcję, całe w ogóle wszystko, co widzieliśmy w Parku Jurajskim. A Benjamin Lockwood zajmował się głównie nadzorowaniem klonowania dinozaurów na Isla Sorna, ponieważ jak już wspomniałem, Charlotte Lockwood, córka jego, mieszkała tam. Właśnie mówię, to jest teoria, ponieważ nie wiadomo, czy Hammond po prostu cisnął ją tam ze względu na to, że na serio jest dobrym naukowcem, ponieważ jak wiemy, Wu uważa ją, że jest wyśmienita, że jest naprawdę dobrym naukowcem, przez co jak ona sklonowała samą siebie, bądź właśnie jednak Charlotte Lockwood mieszkała tam ze względu na to, że jej ojciec głównie zarządzał Isla Sorna. Czyli szybkie podsumowanie tego, co mówiłem chaotycznie. To tak, była Isla Nublar i była Isla Sorna. Hammond i Benjamin byli dobrymi przyjaciółmi i dlatego jeden głównie zarządzał Parkiem Jurajskim, który znajdował się na Isla Nublar, a Benjamin Lockwood głównie zarządzał Isla Sorna. Co może być teorią do tego, że właśnie Charlotte, córka Lockwooda, mieszkała i w ogóle pracowała na Isla Sorna. Więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wiem, że to jest kolejny taki krótki odcinek z teorii, jak ostatnio nagrywałem moje pierwsze teorie, chociaż nie. O, E siedem sześć był, był dłuższy, ale dobra. W ostatnich pierwszych odcinkach Jurassic Facts i Theories. Więc ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji pod kanałem, ponieważ strasznie ciśniemy do liczby siedmiu tysięcy subskrybentów. Zachęcam do zasubskrybowania kanałów, które polecam na moim kanale oraz serdecznie zapraszam na Jurassic World Polska oraz Prehistorica Reserve. Ja już nic nie do dodania, tylko wyczekujcie w końcu montowanego przeze mnie odcinka z obozu kredowego i analizy tych klipów nowych, gdzie obóz kredowy już jest na serio już niedługo, więc ja już nic więcej nie mam do dodania, no i do usłyszenia.